Przepraszam, przepraszam.
Słucham?
Gdzie kupię kartę SIM?
Karta jest w sklepie.
Tutaj w spożywczym?
Jak najbardziej.
A podwiezie mi pan później na odholownię?
No to dawaj szybciutko.
Dobra, dzięki.
A pani to... Pani czy pan?
<laughs> Weź Aniela, zaraz mi pogadaj szybko. Tylko bo on się pyta, czy jesteś kobietą.
A telefon gdzie kupię?
Ale symulator niezły.
A jaki symulator? O co chodzi?
Jeszcze raz.
Co to symulator?
No naraz mówi facet, teraz mówi kobieta.
Że co?
No jak na przykład teraz.
Nie.
Tak, dobra. Wskakujesz czy nie, bo ja nie mam czasu.
Cześć widzowie, to ja, Aniela, znowu. Dzisiaj będę grała w Majestic RP, a jeśli wy chcecie zagrać kiedyś ze mną, to link będziecie mieli w opisie. I tak, chciałabym się dowiedzieć jeszcze raz o tych przyciskach, żeby coś mi Wojtek powiedział, którym się co robi. Którym się jeździ? Strzałką?
Nie, nie strzałką.
Nie pamiętam.
WASD.
Ojej, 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 wjechałam w ścianę. Oj, nie wjechałam. Ej, dlaczego to auto tak szybko jeździ w ogóle? Widzowie, jak dostałam upgrade tutaj. Nie, nie wiedź we mnie! Ja pierdzielę. Dobra, od kogo dostałeś to serduszko?
Do mamy.
O, ale ładne.
Sorry, przepraszam. Mikrofon cały? Co? Także proszę Państwa, dzisiaj będziemy grali na Majestic RP razem z Anielką i ogólnie jeżeli wy chcecie razem z nami zagrać, to link do pobrania gry macie oczywiście w opisie.
Ja już to mówiłam.
Wybieracie serwer Warszawa, wpisujecie oczywiście kod Serfero przy rejestracji, no i pobieracie gierkę i z nami gracie. Aniela, trzeba zatankować swoje auto, bo ma tylko 5% paliwa.
To zatankuj. A ty pamiętasz na pamięć, gdzie jest stacja benzynowa?
Aniela, wiesz, ile ja już gram w tę grę? Ja pierwszy raz grałem w GTA, jak miałem 9 lat miałem, jak pierwszy raz grałem w GTA 5. A teraz mam 20 lat i dalej gram w te same gry. Ja pierdzielę. Ale GTA 6 wychodzi w tym roku. To będzie banger, się nie mogę... Całe życie na to czekałem. Dobra, to może ty będziesz teraz jeździć, co?
No dobra, to daj.
Wiesz, że możesz klikać dwa klawisze jednocześnie?
A. Bo to jest głupie, bo jak ja ruszam myszką, żeby patrzeć w prawo, to auto powinno tam też jechać.
To możesz, wiesz co zrobić? Patrz, a poczekaj, ale chcesz tak jeździć?
Nie ruszaj.
To przytrzymaj lewy przycisk myszy i skręcasz wtedy myszką, widzisz? Patrz.
Ej, no to ja tak chciałam przez całą grę.
Patrz, możesz trzymać W i skręcać myszką. Widzisz?
No i ja teraz będę, zobacz, kierowca bombowca, patrz. A jak to się... A! Jak to się jeździ? Ojej, czerwone.
<laughs> Nie zatrzymujesz się na czerwonym, jedź.
A gdzie?
Prosto.
A czemu ja to robię?
Po ulicy jedź.
Ojej, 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 przepraszam, przepraszam. Chyba mi nie wychodzi. No teraz do tyłu.
<laughs> Ale patrz, wyjechałam. Czy ja bym się mogła z tobą przylecieć helikopterem? Ej, czy ja bym się mogła z tobą przylecieć helikopterem?
Błagam, pozdrowisz?
Ej, a przyjmiecie mnie, mi do policji mnie?
Dobra, no to chodź, ja to ogarnę.
Dzień dobry, panie policjancie, ja bym chciała na policję się dostać.
Tak, ona by chciała się na policję dostać.
Nie potrzebujecie pomocy, tam macie drzwi.
A ja bym chciała pomoc, bo ja bym chciała dołączyć do policji.
Wyjazd powiedziałem.
Ej,
Akademia jest od tego.
Ale przepraszam bardzo, czy ty się tak do mnie zwracasz?
No bo drzecie tego ryja tutaj wszyscy i nie mogę was zrozumieć.
Ja tu nic nie drę. Po pierwsze, ja tu nic nie drę i nie mam ryja. Ryja to może masz ty. Po drugie, nie zwracaj się tak do mnie.
Siema, Alvaro.
Ja bym chciała dołączyć do policji w tym momencie.
No to mówię ci piąty raz Akademia.
Dobra, dobra, chwila, kurwa.
Umiem grać.
Powiedz, że jesteś od Fidla i że jest nakaz od niego.
Spokojnie, napierdalaj, kurwa.
Ty powiedz.
Powiedz to, że jesteś od Fidla.
Ja jestem od Fidla i jest nakaz, macie mi dać policjanta.
Mhm.
No właśnie.
O?
A
Od Fidla, ja jestem od Fidla.
Nie ma nawet takiego u nas.
Powiedz, że to jest Bóg.
To jest Bóg.
No to chyba nie ten serwer, chyba nie ten serwer.
Bóg. No to mi to pokaż.
To nie jest prawda.
To jest prawda, Fidel to jest administrator serwera.
A skąd wiesz? Kto to jest?
Bo znam go.
Kto to jest?
Administrator serwera.
To ty też wiesz?
Czekaj, włamuję się.
poprosili o okazanie dokumentu, jeśli chodzi o
Dobra.
Ej, dzień dobry, dzień dobry, ja bym chciała dołączyć. Ej! Założy mi kajdanki.
Powiedz, że chcesz dołączyć.
Ja bym chciała dołączyć tutaj. Po pierwsze, to mnie nie zakuwaj, puść mnie w tym momencie, bo ja jestem dobra i ja nic nie robię. Ja chcę iść na rekrutację, ja chcę zostać policjantem.
Odkuwać.
<laughs> Krzyki, że chcesz dołączyć.
Chcę dołączyć do policji w tym momencie.
Powiedz, że idziesz do biura.
Chcę być policjantem, idę do biura. Dzień dobry, ja bym chciała zostać policjantem, proszę mnie przyjąć.
Powiedz, że znasz
Cela.
Zaciągnijcie i zostawcie
szefa policji.
Ja znam szefa policji, proszę mnie przyjąć.
pana i może być trochę spokoju.
Zajebiście, ja cię nie znam jakimś cudem.
Ale ty nie jesteś po pierwsze szefem.
Pytam się, kto jest szefem?
Fidel, no.
<laughs>
Jaki Fidel? To jest... Jaki Fidel? Powiedz mi, jaki Fidel?
Ja chcę dołączyć do policji. Ja jestem bardzo sprawna fizycznie i dwóch policjantów mnie nie utrzymało, więc ja bym chciała dołączyć do policji.
Zostaw się.
Dobra, a proszę o legitymację. Kto tu jest szefem policji?
Zakochał się ponoć w niej.
O, szef policji!
Słucham.
Powiedz, że bardzo byś chciała z nim dołączyć.
Jezu, dzień dobry, proszę pana, ja bym chciała bardzo zostać policjantem.
<laughs>
Jak ma pani mnie przekonać?
No ja bym chciała, ja będę wszystkich zakuwała w kajdanki i wystawiała mandaty.
Akademia.
A jak ma mnie pani przekonać, żeby nie walić panią na ten nowy rok państwowy?
Ja jestem bardzo, bardzo grzeczna. Ja jestem bardzo ułożoną osobą. Będę się nadawała.
Ja ci zadam pytanie na szepcie i ty mi na to odpowiedz.
Dobrze.
Odcinek jakiś. Tak mu napisać?
Tak.
Daj mi ją do biura.
O! Tak, chyba się uda!
Ziomek, chodź.
Jest! Pokczam! 3 razy się wbijałaś i się udało.
Było od razu tak mówić. Kurde, no to...
Pokczam!
A mogę zrobić napad?
Nie, bo jesteś policjantką, ty będziesz teraz wchodziła na napyt i ręce do góry, policja!
O, tak, będę słychać?
No.
Będziemy na filmie Serfero. Jesteśmy popularni. Jezu, ja się tak jaram.
Ja nie mam. Ja chcę autograf.
Serfero, kocham cię.
A to ma pan...
Się zawstydzę za chwilę.
Tutaj masz przebieralnię i się przebierz. Dosłownie tutaj.
No to masz, Anielko, przebieraj się jak chcesz.
Przebierz mnie.
Oj, ładnie wyglądasz, no. Masz karabin, patrz jaki masz karabin.
Jedziemy opancerzonym?
Jo, ale mam karabin. Ej, mogę strzelić do kogoś? Weź rozstrzelaj ich wszystkich.
To są zakładnicy.
No to weź ich wszystkich rozstrzelaj. Aha, zakładnicy. To weź tych rozstrzelaj, złych.
Bezbronni ludzie. Których?
Gangusów.
Powiedz, żeby nie robili tego.
Dobra, nie róbcie tego, czego?
Napadu.
Nie róbcie napadu. Słyszycie? Nie róbcie napadu. Wejdź tam. No wejdź tam. Dzień dobry, ja bym chciała powiedzieć, żebyście nie robili napadu, bo jest to bardzo niemoralne.
A ja bym prosił, żeby pani może wyszła.
Nie, ja bym prosiła, żebyś ty wyszedł i nie robił napadu, kolego.
A ja bym prosił, żeby pani wyszła.
Ja jestem negocjatorką tutaj i ja bym chciała, żebyś nie robił napadu, proszę cię.
Powiedz, że ma dzieci i rodzinę.
Ja mam dzieci i rodzinę, nie rób.
Proszę oczywiście, szanujmy swoje życie.
<laughs> Może on ma.
A ty masz dzieci i rodzinę, nie rób napadu, chłopie, będziesz siedział w tym.
Ej, Aniela, chodź.
Panowie,
Bo was rozstrzelam wszystkich, po kolei jak stoicie.
Nie, nie możesz.
Dobra, wyjdź stąd, Sylwia.
Nie możesz grozić napastnikom z karabinami, że ich rozstrzelasz. Ty jesteś policjantką.
Aniela, nie możesz tak chodzić.
Ej, a mogę ich wszystkich wystrzelać w tym banku? To jest takie głupie, oni by wszyscy później trafili.
Nie.
W GTA jest tak, że jak się kogoś zabije, to on trafia do szpitala. I trafia się w szpitalu jest się...
Polecę do ciebie, dobra?
Co ty gadasz?
No oni by się pojawili w szpitalu, jakby się ich zabiło.
Nie mów tak.
Nie mów tak.
Nie mów tak.
Nie mów tak.
A dlaczego?
Bo to jest RP. Musisz się wczuć w rolę policjanta.
No właśnie się wczuwam, ja mówię, ja bym ich wszystkich właśnie zabiła.
No nie, policja tak nie robi w USA.
Ale nie możesz.
Nie mów tak.
Robi.
Możesz
Nie możesz tak.
Właśnie, że robi.
zrobić wjazd bez ostrzeżeń.
<laughs> Nie, w USA tak się nie robi.
Robi. Robi. A to nie jest USA, tylko to jest Warszawa podobno.
<laughs>
Ja ich idę zabić.
Nie! O, patrz, wychodzą zakładnicy, będziemy ich teraz gonić.
Wszyscy zakład tu.
Widzisz? Będziemy gonili tych czerwonych.
Macie zielone światło na odjechanie.
Policjant odpływa, chodź.
No jadę już.
<laughs> Dobra, gonimy ich.
A po co mam jechać? A gdzie my ich gonimy?
No gonimy ich, bo uciekają z napadu na bank. Zgubili ich już.
Wy naprawdę nie potraficie nawet złapać złodziei. Ludzie, co tu się w tej policji dzieje? Tu trzeba jakieś reformacje wprowadzić. Jakbym została ja szefem policji, co tu by się działo?
Ty to za to bardzo dobrze prowadziłaś negocjacje.
Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek, widzowie. Niestety nie udało się złapać bandziorów. Widzowie, jeżeli byście chcieli więcej odcinków z Majestic RP z Anielką i jeżeli wy chcecie zagrać na Majestic RP, to link do pobrania gry macie w opisie. Także tyle ode mnie, stawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Serfero to marka, narka, yo!